Wszystkie zaślepki, wszystko pomontowane, listwy magnesowe też założone i jutro tylko obsilikonuję. Także trzeba było wiercić w brodziku, aby zamontować tutaj te elementy tej rynienki i trochę było roboty. Teraz wystartowałem z WC. WC jest o tyle ciekawe, że jest czarne i montaż jest na taki imbus. No i trochę się załamałem, bo mówię, jak jeżeli będzie ten montaż od dołu, no to ciężko będzie, ale okazało się, że jest montaż od góry, także muszę przykręcić te uchwyty i tymi śrubami musi iść, tak jakby pasować w dziury, gdzie przykręcacie deskę sedesową. I wtedy przez otwory, do której mocowana jest deska sedesowa, te śruby są skręcane właśnie tym imbusem. Także cały knyf polega na tym, aby w odpowiedniej odległości od ściany, od płytek zamocować te fasolki. Bo z chwilą, kiedy będzie za daleko albo za blisko, nie dociągniemy tego kibelka. Muszą być po prostu tutaj centralnie te śruby. Zaraz Wam pokażę, bo kręcę telefonem. Dajcie mi chwilę. Wkręcę kawałek tej śruby, którą będę kręcił właśnie imbusem. I tutaj patrzcie, ze środka jest stożek. Także ten stożek musi centralnie pasować tutaj w tą fasolkę. No i wszystko będzie kręcone od góry, także łatwy dostęp i zaczynam to skręcać. Także mówię, te śruby muszą być skierowane w tym przypadku ku dołowi, a jak odwrócę tą miskę ustępową, no to muszą być u góry, nie? Także jest to wkładane tutaj. Tutaj wszystko jest tu wkładane. O, i skręcane jest tutaj takimi śrubami z podkładką. O, z taką podkładką. Te śruby mają takie dwa wcięcia.
I do tego służy ten przyrząd, aby po prostu włożyć tutaj i móc tymi nakrętkami dociągnąć tutaj to mocowanie. No i też bardzo ważna rzecz, odpowiednie przycięcie tej rury kanalizacyjnej i doprowadzającej wodę ze spłuczki. Także też Wam pokażę mój sposób, jak ja docinam te rury i zawsze wychodzi tak, że pasuje idealnie. Dobra, skręcę to, powiem Wam tylko tyle. Waży naprawdę bardzo dużo, nie? Ta miska, także ciężko będzie samemu. Dobra, biorę się za skręcanie i pokażę Wam, jak wygląda już skręcony ten kibelek. No i mocowania już są zamontowane, także tak to wygląda. Dobra, i teraz trzeba wkręcić te fasolki i one muszą wystawać 6,5 cm do osi tutaj tego zagłębienia. Wtedy dopiero ten trzpień, który będzie tutaj, że tak powiem, dociągał tą miskę, będzie w odpowiednim miejscu. Mówię, nie można tej fasolki ani wkręcić za płytko, ani za głęboko, bo miska będzie po prostu chodziła, nie? Także 6,5 cm od, no można powiedzieć, od pianki. Każdy WC ma inaczej po prostu, także inne są wymiary, no i musicie niestety posiłkować się instrukcją obsługi, nie? Także ja mam tutaj 6,5 i teraz biorę się za docięcie tych rur. Dobra, teraz najważniejszą rzeczą z tego całego montażu, gdzie to jest ta rura? Jest odpowiednie docięcie tych dwóch rur. Jedna doprowadza wodę ze spłuczki, a druga odprowadza ścieki do kanalizacji. Ten rozmiar jest uniwersalny, czyli te rury są do skracania. Nie ma tak, że kupicie, czy w zestawie jest mała rurka i duża i po włożeniu jej tutaj i nasadzeniu miski to będzie Wam pasować. Nie. Musicie każdą rurę indywidualnie dociąć do danej muszli. Także wszystko też zależy, jak monter na przykład zamontował stelaż, bo na tym kielichu, który tutaj widzicie od kanalizacji, są tak jakby trzy pola, gdzie zapina się tą zapinkę, aby ta rura po prostu nie wpadła do środka. No i też pytanie, czy on dał na pierwszą, czy dał na ostatnią. Także od tego zależy też wymiar tej rury. I teraz Wam pokażę sposób, który ja zawsze stosuję i zawsze się sprawdza i nigdy, że tak powiem, nie obetniecie tej rury za krótko. Także potrzebny będzie do tego Oczywiście smar, aby to nam tam sobie dobrze weszło. Wkładamy ją na maksa, tak jak już powinna być. I tak samo tą. Dobra, siedzi. Doszła do końca, jest wyczuwalny opór. I teraz najlepiej wziąć sobie coś płaskiego i sztywnego. Dlaczego? Dlatego, że musicie to przyłożyć teraz do linii płytek, ale nie zapomnijcie założyć tej szwamy, bo szwama też ma swoją grubość, około 4 mm. No i też jeżeli wymierzycie wszystko bez tej szwamy, no to będzie Wam brakowało właśnie tych 4 mm. A przecież nikt nie chce, aby po zamontowaniu tego wszystkiego i skręceniu leciała woda. Także przykładamy sobie coś płaskiego do linii i odrysowujemy na rurze. Jeden wymiar i drugi wymiar. Nie wiem, czy będzie widać. Jest ślad. Dobra. Może ołówkiem będzie lepiej widać, ale nie mam w tej chwili. Dobra. Także to jest jeden ślad i tu jest drugi. Tak, tak. I teraz to samo robimy przy misce ustępowej. Czyli zabieramy to, gdzie mamy miskę ustępową i robimy to samo. Musimy włożyć to już tak, jak powinno być. Tutaj do tej muszli. No i najlepiej, aby te nasze kreski były po prostu w widocznym miejscu. Czyli wsadzamy na maksa, siedzi, siedzi. I tutaj widzicie, jest ten ślad, który ja zrobiłem tam. No i przykładamy znowu coś płaskiego do muszli. Robimy drugą kreskę.
Dobra. Mamy dwa wymiary. Tu jest pierwsza, tu jest druga. I teraz tą różnicę, która jest między jedną kreską a drugą, czyli mamy centymetr i 3 milimetry, to musimy obciąć na końcu. Czyli skracamy ją o centymetr i 3 milimetry i musi pasować. Także tą odkładamy, bierzemy sobie następną i też bardzo ważna rzecz, musicie założyć już tutaj tą gumową uszczelkę. Ona ma tutaj taki kołnierz, także ta rurka musi po prostu dojść tutaj do tego kołnierza. Tutaj ma ogranicznik. O. Dobra, tu jest nasza kreska. No i teraz smarujemy, bo to, co teraz smaruję, to naprawdę bardzo ciężko wchodzi. Ok, jest, jest. Dobra, siedzi do końca. I robimy to samo. Przykładamy coś płaskiego i rysujemy. I tutaj ta rura musi być obcięta o 4 cm. Także nie, czasami, żeby wam nie przyszło do głowy, żeby obcinać, jak wymierzycie tą grubszą rurę, to tą tak samo, nie? Bo nie będzie wam pasowało, dlatego że tutaj jest głębiej po prostu to wejście, a wejście na tą główną rurę jest po prostu płytsze i tak jakby no, głębiej wchodzi ta rura. Także jeszcze raz sprawdźmy. Tutaj jest. Oczywiście, jeżeli się walniecie, no to są do dokupienia takie zestawy w marketach, że kupicie taki zestaw właśnie tych rur, nie? Także lepiej 3 razy sprawdzić niż raz po prostu obciąć za krótko. Sorry, że tak cicho mówię, ale mówię, no jest już po 22. Co prawda jestem tutaj sam na tym bloku, bo wszyscy majstrzy już skończyli robotę, także nikt jeszcze tutaj nie mieszka, więc aby mi zostało na jutro mniej roboty, no to dzisiaj jestem po prostu tutaj dłużej i Dobra, 1,5 centymetra. 1,5 centymetra tą obcinamy. No i teraz, żeby to równo obciąć, to możecie sobie <clears throat> to poznaczyć co kawałek pisakiem, tylko mówię, no słabo widać ten pisak. Tak, tak. A można też użyć taśmy na przykład izolacyjnej w jakimś tam kolorze i sobie po prostu to nakleić równo i będziecie mieli linię cięcia. No załóżmy. Dobra, jedną mamy.
Dobra, no i teraz zasada jest taka, że te rurki wkłada się najpierw tutaj w zabudowę, a dopiero na to się nasadza miskę. Tak jest po prostu wygodniej. Wygodniej i macie pewność, że wszystko weszło. Także dobra. Wpadło. Dobra. Wlazło. Dobrze, myślałem, że może uszczelka spadła. Dobra, siedzi. Tutaj też jeszcze dobrze nasmarujmy, bo kibel ciężki, także lepiej, żeby wszedł od razu. Tak. Jeszcze nasmarujmy tu. Dobra. Jest, jest. <clears throat> Tak. Teraz trzeba, kurczę, z nim iść tam. Wziąć te imbusy. Także. No i skręcać, postarać się skręcić to wszystko. No najlepiej to robić w dwie osoby, po prostu jedna podpiera tą miskę, bo jest strasznie ciężka, <clears throat> a druga po prostu kręci tymi fasolkami, ale no ale niestety. Dobra. To mamy.
Tu mamy. Teraz kurczę, go tutaj chwycić jakoś. Ale to sobie wezmę. Tak, tak. Us. Jest. No to dobra, pakujemy go. No i siedzi. No i teraz tylko trzeba skręcić. No. No i też musicie dociągać po trochu, czyli raz jedną stronę, raz drugą, żeby on po prostu równo, równo doszedł. No i teraz jeszcze trzeba poprawić te śruby po tym imbusie. Jakoś. Tak. No i to. Dobra. Tu jest też dobra. Dobra. Replay. Podejście numer 2. Kurde, co za klam. Siedzi, siedzi. No to teraz zobaczymy, czy dociąga.
No teraz tak. Teraz trzyma jak mur w Kowalewie. Dobra. Jeszcze tutaj raz, raz. Dobra. Jest, jest. No to dobra. Teraz zamontujemy klawisz. No i jak macie już miskę zamontowaną, to wtedy tylko tą piankę nożykiem ładnie obciąć, aby nic nie wystawała. No i zrobić to wszystko silikonem w koło. Także też Wam pokażę, jak to zrobić. No za pomocą taśmy, nie? Najlepiej, bo wtedy nic nie jest ubrudzone, upaćkane. Dobra, biorę się za klawisz. Jeśli jeszcze nie subskrybowaliście kanału, zapraszam do subskrypcji. Miłego dzionka Wam życzę. Pozdrawiam Was serdecznie i trzymajcie się. Hej!